Cześć! Witajcie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Nieubłaganie zbliża się Dzień Dziecka i w związku z tym my również przygotowujemy Dzień Dziecka dla naszych dziewczyn. Oczywiście co innego na kanał, a co innego później z okazji Dnia Dziecka w rzeczywistości. I dzisiaj przygotowujemy filmik na kanał. I chciałam Wam pokazać, co dziewczyny dostaną oraz co wymyśliliśmy. Mam nadzieję, że dziewczynom się to spodoba. Zobaczcie sobie. Dziewczyny ostatnio bardzo mocno interesują się makijażem, malowaniem paznokci, wiecie, wszystkim tym, co się kojarzy z branżą beauty. Ubierają się, przebierają, stroją, malują, no i wiadomo. Już jakiś czas temu widziały na YouTubie, że są takie różne właśnie głowy do stylizacji i chciały, żebyśmy im to kupili. Więc poczekaliśmy oczywiście, wiadomo, na dobrą okazję i kupiliśmy dziewczynom takie właśnie zestawy z Barbie do stylizacji. Tutaj się ręce można wziąć rękę, można pomalować paznokcie, można pomalować buzię. Jest trochę gadżetów do stylizacji włosów, także wydaje nam się, że to im się powinno spodobać. Dodatkowo kupiliśmy im z Pepco taki zwykły zestaw do malowania za 15 zł. One już takie coś miały i prawda jest taka, że dla nich, jakby, że się tak wyrażę, nie ma sensu inwestować, <laughs> bo dziewczyny zużywają to po prostu wręcz natychmiast, więc no one jeszcze nie potrafią sobie tak szanować rzeczy, więc jak się bawią, to się bawią po prostu na maksa, no i myślę sobie, że po prostu nie ma więcej sensu jakoś tam kasy wydawać, 15 zł jest wystarczające. To jest przeznaczone dla dzieci, łatwo zmywalne itd. itp., w związku z tym powinno być dobrze. Ja mam jeszcze te prezenty do zapakowania, a w ogóle tutaj leżą balony, ponieważ wymyśliliśmy, że w filmiku będzie taki wymyśliliśmy pomysł, że ten oto ich pokój zasypiemy balonami. Mamy plan, żeby to było 500 balonów. Zanzi siedzi na zewnątrz, zobaczcie. Świeżutko ostrzyżony, ale tak trochę mocno ostrzyżona bida. Nie jest zadowolony z tego powodu, ale lato idzie, a my też zaraz wyjeżdżamy, nie będzie czasu, więc tak, niech już będzie trochę krócej. Więc cały ten pokój planujemy zasypać balonami. W sumie 500 sztuk. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mamy nadzieję, że im się to spodoba. Znaczy na pewno im się to spodoba, więc jeżeli zapakuję im prezenty, zostawię na środku i zasypię je balonami, to wiadomo, że one te prezenty będą szukały i na pewno ten pomysł im się spodoba. I to akurat planujemy na kanał, a jeszcze zobaczymy, co dziewczyny, co będziemy robić w ogóle z okazji Dnia Dziecka. Może gdzieś pójdziemy. Raczej myślę, że nie będziemy celowali w rzeczy, tylko w fajne spędzenie wspólnie czasu My raczej tak celebrujemy różne <laughs> święta. A prezenty pewnie dostaną jeszcze od dziadków, dostaną od cioć, wujków i tak dalej. Więc pewnie będzie tego mnóstwo, więc my już jakby nie dokładamy się to, co na kanał, to wiadomo. A tak to już się więcej dokładać nie będziemy, pewnie zabierzemy je gdzieś w jakieś fajne miejsce. Teraz się już wszystko otwiera. Otwierają się baseny, akwaparki, może do akwaparku pójdziemy, zobaczymy. Wszystkie te parki rozrywki się już otwierają, więc pole do popisu mamy. One też bardzo lubią takie miejsca, one lubią chodzić na te, wiecie, kulki, na te place zabaw duże. To jest teraz w sumie główny cel ich życiowy, jakby esencja ich życia, pójść na plac zabaw, więc w tym kierunku raczej będziemy celowali. Za niedługo idziemy na wakacje, więc tam też się wyszaleją. Myślę, że taki dzień dziecka na pewno bardziej im się spodoba niż jakieś tam zasypywanie ich rzeczami. Bo wiadomo, te materialne rzeczy są fajne, ale chyba lepiej spędzić wspólnie czas. Tak przynajmniej my myślimy. To co? Spakujemy te prezenty, a potem będę już pakowała balony, pokażę Wam jeszcze przebitki. Podejrzewam, że to będzie trwało kilka godzin. Mamy godzinę 12. One o godzinie 15 powinny wrócić z przedszkola. Nie wiem, czy zdążymy, bo 500 balonów to jest trochę, a my nie mamy pompki elektrycznej, tylko mamy taką ręczną pompkę. I do tego jedną, więc pewnie trochę czasu nam to zajmie, ale co? Zabieramy się do roboty. No to zobaczcie, jak nam poszło. Tak, słuchajcie, wyglądają gotowe prezenty. Myślę, że tutaj je umieścimy, tak będzie dobrze. Zasypiemy to wszystko balonami. To powinno być fajnie. Pokój nie jest duży, więc pewnie jakoś tam w miarę łatwo się to zrobi. No to nic, pokażę Wam później, jak już będzie gotowe, jeżeli będzie jak to w ogóle pokazać, bo też nie wiem jeszcze, te balony pewnie będą wypadały, nie wiem, jak my to zrobimy, no ale spróbujemy to jakoś ogarnąć. Słuchajcie, napompowaliśmy tych balonów już nie wiem ile. Trochę nam jeszcze zostało, zobaczcie.
Mamy ich dużo.
Zobaczcie, jak wygląda pokój w balonach. Trochę nam jeszcze zostało niestety.
A ręce bolą.
A ręce nas bolą, no. 4 godziny, tak? Od 12.
Taką mamy, taki sprzęt mamy, taki mamy sprzęt.
Musimy coś elektrycznego kupić następnym razem. W każdym razie dmuchanie 500 balonów to jest coś w rodzaju nie róbcie tego w domu.
Jest naprawdę masakra.
Nie no, róbcie, jak macie <laughs> osobę dmuchającą, to jak najbardziej.
Masakra. No nic, czekamy na dziewczyny. Słuchajcie, ich reakcję zobaczycie już u nich na kanale. A my już nie będziemy was męczyć tymi balonami. Może zobaczymy, co potem z nimi zrobimy, bo ja nie wiem, co możemy zrobić z 500 balonami. Chyba je tylko poprzebijać wieczorem, ale... Chyba, żeby się jacyś chętni na nie zgłosili.
Będziemy przez okno wyrzucać.
3, 2, 1.
No i słuchajcie, popatrzcie, dziewczyny już rozpakowały prezenty, balony oczywiście uciekły na całe mieszkanie. Ale dziewczyny się bawią teraz z tatem. Tata jest ukryty. Powiedzmy, że jest ukryty, troszkę tatę widać, ale prawie jest ukryty. I co ty, tata, teraz będziesz z tym robił?
Czekam na 3, 2, 1.
Aha, no dziewczyny.
3, 2, 1.
Proszę. No. Super.
Powiedzcie, jak wam się podoba taka zabawa balonami? Fajna niespodzianka?
Tak.
Zdradzę wam, że dziewczyny były przeszczęśliwe. Jak zobaczyły tyle balonów, to słuchajcie, te lalki to w ogóle nic.
Bobby pomalowanie. A to żadne? Tutaj.
Jeszcze raz zakopię ci tatę?
Nie, teraz mamę.
Teraz mamę?
<laughs>
Dobra, to robimy zmianę. Tak, no.
No to dobra, uwaga, kładę się. Tutaj? Tak?
Już.
Już, dobra, tu się kładę, a wy mamę zakopujecie?
A ja już.
O. Dobra, leżę.
No szybciutko mamę zakopuję. Kto zakopie mamę całą, to jak tatę? Mama nogi prosto. No, 3, 4.
3, 4. Wow! Tata też idzie. Tata i mama.
Tata i mama, pum! I witajcie w kolejnym dniu. My bawiliśmy się naprawdę długo tymi balonami. Dziewczyny były zachwycone. Później bawiły się też jeszcze lalami. Też dosyć długo. Ale powiem wam, że te balony naprawdę, naprawdę zrobiły robotę. Nie spodziewałam się, że one się tak bardzo tym ucieszą. Zobaczcie, my te balony jeszcze zostawiliśmy. Część popękała. One przez noc pękają, a poza tym my Dość energicznie się wczoraj bawiliśmy tymi balonami i faktycznie rzucaliśmy się w te balony i część z nich popękała, ale dziewczyny prosiły, żeby im jeszcze zostawić na dzisiaj, więc zostawiamy, niech się jeszcze pobawią, niech się pocieszą. I powiem Wam, że naszła mnie taka refleksja, że to jest w ogóle świetny prezent na Dzień Dziecka. I jeżeli faktycznie szukacie prezentu i macie trochę czasu, to ja Wam serdecznie polecam wypełnić dzieciom pokój balonami. One były jak zahipnotyzowane tym, one były tak zachwycone tymi wszystkimi kolorami, tym, co tutaj się działo, tym, że mogą w tym zanurkować, schować się i w ogóle. One się bawiły tym naprawdę do późnych godzin wieczornych, była już 21:00, były dawno po kąpieli, jak my je dopiero z tych balonów ściągnęliśmy do spania, bo tak bardzo chciały się tym bawić, więc jeżeli macie trochę czasu, bo faktycznie czasu trzeba trochę mieć, trochę zapału i energii, to polecam Wam taki prezent na Dzień Dziecka. Zobaczycie, że Wasze pociechy z pewnością się ucieszą. Ja Wam powiem, że dziewczyny bardzo w ogóle to doceniły, zaskoczyły mnie swoją reakcją, a właściwie taką dojrzałą reakcją, bo na naszą informację, że my to dla nich przygotowaliśmy, bo oczywiście pierwsze było pytanie, wow, a skąd tu jest tyle balonów? Więc mówię, że my z tatem cały dzień właściwie dmuchaliśmy dla nich te balony, żeby one mogły się bawić. Lila mówi, naprawdę? Dla mnie? Cały dzień przygotowywaliście? Wow! Także one nie tylko doceniły to, że jest to fajna zabawa, ale doceniły też nasz trud włożony w to. My się oczywiście fajnie mogliśmy z nimi pobawić, powygłupiać. Naprawdę tarzaliśmy się w tych balonach. W ogóle te balony były na całym mieszkaniu, a potem trzeba było to wszystko tutaj do tego pokoju ściągać, bo przemieszczanie się wśród takiej ilości balonów jest naprawdę problematyczne. Więc my to potem wieczorem jeszcze później wszystko to po prostu ściągnęliśmy tutaj do pokoju i już to jest tutaj. Jedyny minus takiej ilości balonów to jest to, że to pachnie gumą. Jest to naprawdę taki zapach, no wiecie, jak ta guma z balonów pachnie, to jest śmierdzące, pomimo tego, że tu jest balkon otwarty, no to niestety, ale czuć bardzo mocno, więc ja za chwilę przerzucam te wszystkie balony na drugą stronę i otwieram balkon, żeby to trochę wywietrzyć. Dziewczyny wrócą po południu, no to będą sobie jeszcze skakać, tym bardziej, że wygląda na to, że chyba będzie za chwilę padało, więc nici dzisiaj z placu zabaw. Więc taki plac zabaw w domu myślę, że będzie super atrakcją. To co, trzymajcie się, do kolejnego vloga. Dziękuję, że byliście z nami. Pamiętajcie o łapkach, o subskrypcjach. I co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!